Cześć, dzwonię do Was z orbity naszej galaktyki w poszukiwaniu ciemnej materii. A w dzisiejszym odcinku: czy Japonia zrobi z Księżyca Cybertron? Ciemna materia na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Czy Chiny testują emdrive na orbicie? Dzieje się, oj dzieje w kwestiach astronautyki ostatnio. Zawirowania z prawem kosmicznym dotyczącym górnictwa kosmicznego, co oznacza, że już całkiem niedługo możemy spodziewać się pierwszych odwiertów. Chiny wysyłają na Księżyc łaziki i najprawdopodobniej testują emdrive, a japońska agencja kosmiczna ogłosiła właśnie, że do dwa tysiące dwudziestego roku chce na Księżycu zrobić automatyczną bazę obsługiwaną przez roboty i różnego rodzaju urządzenia. Po co Japończykom warty ponad dwa miliardy dolarów przyczółek? Chcą tworzyć tam transformersy albo mechy? Baza miałaby być placem konstrukcyjnym, a maszyny miałyby przygotować teren i położyć fundamenty pod przyszłą załogową bazę lunarną, która miałaby powstać do dwa tysiące trzydziestego roku. Zaraz za Japończykami w kolejce ustawiają się również Chiny i Indie, tylko NASA stanęła jakby w rozkroku. Zastanawiają się, czy lecieć na Marsa, a może na asteroidę. Nowa administracja przebąkuje już coś o Księżycu. Jeśli więc nie zdecydują się dość szybko, to prześcigną je inne, wzrastające potęgi kosmiczne. A ja trzymam kciuki, bo konkurencja zawsze całości wychodzi na dobre. Pracownicy Instytutu Fizyki Uniwersytetu Mikołaja Kopernika poszukują śladów tajemniczej ciemnej materii, która miałaby odpowiadać za dodatkową masę, którą zdają się mieć galaktyki, a która nie wynika z tego, co możemy zaobserwować. Powstała więc teoria o tak zwanej ciemnej materii składającej się z cząstek słabo oddziałujących z naszą codzienną materią, przez co nie jesteśmy w stanie zaobserwować ich w żaden standardowy sposób, w jaki rejestrujemy jasną materię. Do poszukiwań używają optycznego zegara atomowego, a całość eksperymentów przeprowadzana jest w Toruniu przez stuprocentowo toruński zespół, co jak twierdzi U M K jest w skali kraju ewenementem. Jak działa ich eksperyment? Pamiętacie interferometr laserowy LIGO? Wykrył on fale grawitacyjne. Kiedy taka fala przechodziła przez Ziemię, załamywała niejako naszą rzeczywistość i odległości między emiterem lasera a zwierciadłem, od którego się odbijał, zmieniały się. Podobnie jest i w tym przypadku, pod względem tego, że eksperyment naukowców zakłada przejście przez naszą planetę kolejnej struktury. Tym razem nie fali grawitacyjnej, a czegoś na kształt ściany zbudowanej z ciemnej materii. Jeśli w jakiś sposób zareaguje ona z normalną materią i przeleci akurat przez laboratorium, to dzięki właśnie optycznym zegarom atomowym będziemy w stanie ten fakt zarejestrować. Okazuje się, że jeśli naukowcy U M K mają rację, to w relatywnie niedrogi sposób będziemy w stanie prowadzić detekcję ciemnej materii, potwierdzając tę teorię i otwierając przed naukowcami kolejne możliwości oraz oczywiście stawiając też nowe pytania. Ja naszym uczonym gratuluję i trzymam kciuki za powodzenie ich eksperymentu.
Coraz ciekawiej dzieje się w kwestii silnika emdrive. Co chwila do mediów przeciekają kolejne informacje. Przypomnijmy, szał zaczął się w momencie, kiedy portale podały informację, że wyciekły wyniki badań nad emdrive prowadzone przez jedno z laboratoriów NASA. Silnik ten działać ma tylko na prąd, niepotrzebne jest mu jakiekolwiek paliwo, dzięki czemu nie trzeba zabierać dodatkowej masy, którą też trzeba przecież rozpędzić, jak w przypadku na przykład widocznego na ekranie silnika jonowego. W emdrive musimy dostarczyć tylko energię elektryczną, na przykład z paneli słonecznych. Działa on na zasadzie generowania mikrofal w cylindrze o stożkowatym kształcie. Na jego przeciwległych końcach powstaje różnica ciśnień i to ma generować ciąg. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że łamie on zasadę zachowania pędu, ale najwyraźniej zachodzą w nim jakieś jeszcze nieustalone procesy kwantowe. Nie tylko U S A testowało nowy silnik. Od ponad pięciu lat zajmowały się nim również Chiny, które ostatnio mocno stawiają na rozwój swojego programu kosmicznego. Z nieoficjalnych informacji wynika, że najprawdopodobniej już testują silnik w kosmosie i w tej kwestii prześcignęli wszystkich. Powtarzam, mimo tego, co piszą różne portale, ta informacja nie jest potwierdzona przez niezależne źródła. Pochodzi ona z konferencji prasowej oraz artykułów sponsorowanej przez rząd gazecie. Znając możliwości kraju środka w kwestiach propagandowych, może się okazać, że to tylko napinanie mózgu. Natomiast jeśli wszystko to jest prawdą, to Chiny już w tym momencie mają na pokładzie swojej stacji Tiangong dwa w pełni działającą wersję emdrive, którą będą teraz testować na orbicie w warunkach próżni kosmicznej. Podczas konferencji prasowej Chińczycy przyznali również, że póki co ciąg wytwarzany przez silnik jest za mały, ale są sposoby na to, by go usprawnić i uzyskać większą moc. Jeśli testy się powiodą, kolejnym etapem będzie wyposażenie w nie kilku chińskich satelitów, które zostaną wystrzelone na orbitę i w ten sposób emdrive przejdzie swój pierwszy chrzest bojowy. Tu również trzymam kciuki za powodzenie tej misji. Mimo że też jestem trochę sceptyczny co do tej technologii, to z chęcią powiem, że się myliłem, kiedy okaże się, że silnik jednak jak najbardziej działa. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja oczywiście zapraszam Was na kolejne astroraporty. Trzymajcie się. Cześć! Zobaczcie też inne filmy oraz nie zapomnijcie zasubskrybować. Na kanale jest więcej ciekawych filmów na temat kosmosu oraz technologii, które już wkrótce będą naszą rzeczywistością.